Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa. Jakiś czas temu dostałem od firmy Renesans kilka pędzli do przetestowania. Większość z nich to stosunkowo nowe serie pędzli. Muszę Wam powiedzieć, że w ofercie firmy Renesans jest naprawdę sporo ciekawych pędzli. Te, które dostałem, prezentują się naprawdę dobrze. Pędzle są różne i te, które tutaj mam, są wykonane głównie z włosia syntetycznego, choć jeden z testowanych przeze mnie pędzli ma włosie naturalne. Zacznę może od serii Roll Brush. Dostałem dwa takie pędzle w dwóch rozmiarach. Oba są wykonane z syntetycznego białego włosia. Włosie jest elastyczne i sprężyste, choć optymalnie miękkie, osadzone na skówce, wzmocnione specjalnym drucikiem, którym jest okręcona skówka. Prezentuje się naprawdę dobrze, chłonie dużo wody, a co najważniejsze, ten rodzaj pędzla pozwala malować naprawdę szczegółowe linie, cienkie, na przykład kreski. Myślę, że te pędzle spiszą się przy pracach kaligraficznych, którymi ostatnio sporo osób się interesuje. Ja tych pędzli będę używał do malarstwa akwarelowego, gdyż one najlepiej się nadają do akwareli czy na przykład gwaszy. Kolejna interesująca seria pędzli to seria 7401. Dostałem dwa pędzle okrągłe, jeden mniejszy i większy oraz jeden płaski. Pędzle są syntetyczne i przypominają włosie naturalne. Te pędzle również chłoną sporo wody i po zamoczeniu włosie układa się w ostry szpic, co pozwala pracować nad detalami nawet w przypadku użycia tego największego pędzla. Pędzel będzie na pewno jednym z moich ulubionych i wzbogaci moją kolekcję pędzli do akwareli. Jako że pędzle są syntetyczne, mogą stanowić ciekawą alternatywę do pędzli naturalnych, szczególnie dla osób, które z różnych powodów nie używają pędzli naturalnych. Powiem Wam również z własnego doświadczenia, że pędzle syntetyczne mają dłuższą żywotność i dłużej posiadają swoje cenione właściwości. Dostałem od firmy Renesans również pędzel naturalny z serii 3011. Jest on ciekawie wykonany. Posiada drewnianą, lakierowaną rączkę i skówkę okręconą drucikiem. Chłonie bardzo dużo wody i układa się w szpic po zamoczeniu. Również jest dedykowany do farb wodnych. Dostałem rozmiar 1 i jest on stosunkowo nieduży, co pozwoli mi pracować na pewno nad detalem w akwareli.
Dostałem również pędzel 1094R w rozmiarze 0, czyli taki niewielki, okrągły pędzel do szczegółowej pracy. Jest on ciekawie wykonany, często używam właśnie takich okrągłych pędzli niewielkiego rozmiaru również w moim malarstwie olejnym. Pędzel jest miękki i sprawdzi się moim zdaniem również właśnie w malarstwie olejnym czy akrylowym. Często używam również do malarstwa olejnego pędzli dedykowanych do akwareli. Niektóre efekty malarskie, jak na przykład linie czy szczegóły, właśnie wykonuję pędzlami akwarelowymi. Ok, podsumowując, powiem Wam, że firma Renesans cały czas się rozwija i już na chwilę obecną jest naprawdę bardzo duży wybór pędzli z tej firmy. Zachęcam Was również do odwiedzenia strony właśnie firmy Renesans, gdzie znajdziecie wiele ciekawych informacji o naprawdę różnych artystycznych artykułach. Pędzle są naprawdę bardzo dobrej jakości. Moim faworytem jest seria 7401. Co może Was również zachęcić do zaopatrzenia się w pędzle tej firmy, to również atrakcyjna cena na tle konkurencji oraz wysoka jakość wykonania. Ok, to tyle jeśli chodzi o prezentację pędzli, które dostałem. Jeśli podoba Wam się filmik, to klikajcie łapkę w górę, zawsze możecie też zasubskrybować mój kanał, a jeśli chcecie być na bieżąco z każdym moim nowym filmem, to śmiało klikajcie dzwonek. Cześć.